Cześć, tu LegoFranio, a w dzisiejszym filmie przyjrzymy się nowym kartonowym pudełkom z LEGO Pick a Brick i sprawdzimy, czy więcej elementów zmieści się w tym oto pudełku, czy też z tym oto kubeczkiem, którego właśnie szukałem 40 minut. Mam nadzieję, że nie było widać cięcia. No ale co, najpierw sobie to otworzymy, a później porównamy, gdzie się więcej nam zmieści tych elementów. No dobra, wysypiemy to wszystko. Więc w sumie takiej ładnej naklejki mojej pierwszej szkoda mi jest odrywać. Bardziej bym jakoś odkleił, więc spróbujemy. Chyba lepiej było oderwać. Tak. A co tam? O, dobra. W miarę ładnie. No, naprawdę w miarę, w miarę. Więc otwieramy. Ja ostatnio nabrałem bardzo dużo tych fioletowych cegiełek, ponieważ już chyba mogę zdradzić, nie. Powiem wam, w klockowych projektach, które powracają od marca, dlatego że zrobiłem dwa w zeszłym roku, styczeń i luty, i teraz ten, żeby było, żeby numerki się zgadzały, albo może trochę powiem, może ta muzyczka wam coś powie. Jak powie, to fajnie, jeśli nie znacie, no to trochę poczekacie, ale w końcu się dowiecie. Chyba że sprawdzicie opis, ale no, muzyczka. No, więc to będę budować. Już pewnie fani tej serii się domyślają, wiedzą, o co chodzi. Inni może wejdą w opis i sprawdzą dopiero, z czego to była muzyka. Ale tak czy siak, naprawdę dużo nabrałem tych cegieł. Mam nadzieję, że mi starczy na ten projekt. No bo wziąłem dość dużo. Więc naprawdę fajnie. Wziąłem też trochę takich białych cegieł. No, na które polowałem już ponad rok. W zeszłym roku pamiętam, jak w klockowych projektach się pomyliłem i zamiast białych kupiłem szare.
Flashback.
Czy do dwóch przyszłych projektów, a także szare cegiełki. Tak, ponieważ zrobiłem błąd i zamiast białych zamówiłem szare, te najpopularniejsze.
End of flashback.
Na szczęście teraz się sytuacja nie powtórzyła i nie pomyliłem białych z szarymi. W końcu mam, chyba miałem kilka, a teraz w końcu mam ich dość dużo. Dobra, wysypiemy to wszystko. Takich kilka zwykłych ogieńków nabrałem, takich tego typu elementów. Można tutaj też taki świecznik z tego fajny zrobić i włożyć te ognie do tego, więc ładnie. Oprócz tego jeszcze kilka takich płytek, żeby coś zaokrąglonego zrobić, w sumie nie wiem. Takie listy, które mi się przydadzą, jak będę robić kolejny projekt, o którym jeszcze nie powiem.
To głównie na moim angielskim kanale o Nintendo, ale dobra, powiem. Będę robić wyspę z LEGO Animal Crossing. Więcej szczegółów wkrótce. Tutaj na tym kanale też się kilka odcinków pojawi. Tutaj kilka takich czarnych elementów, żeby wypełnić dziury w kubku. <clears throat> W pudełku, przepraszam. Kilka takich, które zawsze biorę, bo zawsze się przydają. No i co? Teraz jak zrobimy ten test? No bo teoretycznie mógłbym wszystko rozwalić i włożyć, a teraz wpadł mi też taki pomysł do głowy. O, jeszcze trochę zostało na spodzie. Nawet dość sporo. Wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby po prostu włożyć te tak, a resztę losowo po prostu. Bo tutaj do tego kubka i tak wydaje mi się dam radę, tylko trochę to zmniejszymy. Albo nie. W sumie wiecie co? Jak luźno, to luźno. Tak będzie najsprawiedliwiej, więc ja to wszystko teraz rozwalam i widzimy się, jak to rozwalę. Nie no, jednak mnóstwo tych elementów cegiełek i teraz jeszcze czeka mnie rozkładanie tych fioletowych, więc lecimy. On taka technika ma porada dla was, jak będziecie rozkładać kubka elementy, to możecie sobie, jak macie takie stosy, długie słupki, to połączyć to na dole taką jeszcze jedną cegiełką i teraz tutaj tak łapać wszystkie. Tylko nie zawsze wyjdzie idealnie, ale wydaje mi się, że to będzie dość spore ułatwienie i wtedy na przykład po 3. Tam na dole jest to szczepione po to, żeby wam się nic nie przesuwało. O, i widzicie, jak o wiele szybciej, więc polecam metodę, którą właśnie wymyśliłem.
No, więc polecam metodę, którą właśnie wymyśliłem. No, więc polecam metodę, którą właśnie wymyśliłem.
Nareszcie powiedziałem to dobrze. Bez hałasu klocków. Bez hałasu klocków. Nareszcie wszystko, prawie że wszystko rozłożone. Jeszcze jakieś niedociągnięcia będę rozkładać. No i co zaraz będziemy składać. Tyle tego się tutaj narobiło. I co, teraz będziemy to wszystko zrzucać, więc no co, robimy to. O, jeszcze jeden skubaniec się ukrył w pudełku. Dobra, rozkładamy go i sprawdzamy, nie? Okej, najpierw zaczniemy od pudełeczka. O, już nam się zapełnia, jeszcze nawet nie połowa została włożona do środka.
Jeszcze wstrząśniemy. No będzie ciężko wcisnąć już więcej. Jeszcze troszkę może. Jakby znowu ja, osoba, która tego nie segreguje, nie układa ładnie w kubku. I teraz po prostu jeszcze jakieś małe tam elementy by powrzucała pewnie na górę, żeby było fajnie. O. No mniej więcej jakoś tak. I teraz jeszcze to zamkniemy. Patrzymy, czy się wszystko ładnie mieści. No i mamy pudełeczko. Tak swoją drogą to one tam w LEGO Store są takie złożone, zwinięte i trzeba, znaczy nie zwinięte, tylko złożone. Tak wszystko. Nie jest złożone w całość, tylko że rozłożone właśnie i trzeba je złożyć. Dobra. No a teraz porównamy z kubeczkiem. Teraz nie będę tych pozostałości już tam wkładać, po prostu to, co mamy tutaj, to przesypiemy do kubeczka. Więc spójrzcie, tyle udało mi się dodatkowych rzeczy wcisnąć, dzięki temu, że segregowałem. Naprawdę chyba wynik jest dość dobry i wydaje mi się, że się opłaca, naprawdę się opłaca segregować. Ja od zawsze segreguję, ale to teraz, że tak powiem, badanie, ten eksperyment jeszcze bardziej to potwierdza, że naprawdę segregowanie się strasznie, strasznie opłaca. Dobra, to co? Wsypujemy? A tak się że to liść od mojego zestawu z Donkey Kong. Dobra, wsypujemy. Jak to najlepiej teraz przesypać? Nie wiem. To niestety nam na boki wypadło, ale mniej więcej to są te części, które są tutaj, więc jakoś specjalnie nie będzie to oszukane przez to. Więc teraz wszystko dosypujemy. I no w pudle się zmieściło trochę więcej, wydaje mi się. Jeszcze teraz, znaczy nie mam pewności, ale jeszcze teraz, żeby to potwierdzić, no to ja włożę tyle, ile tutaj powinno być ogólnie, żeby się zamknęło. Teoretycznie jeszcze coś tutaj, dobra, dwa elementy damy jeszcze tutaj na górę i zamykamy. Czy się ładnie zamknie? No mniej więcej tak. No zazwyczaj takie kubki to się zakleja tutaj taśmą, więc fajnie. Ale też dla takiej dokładności to zamkniemy to tutaj też idealnie, żeby nie było, że oszukiwałem. O, jest ładnie zamknięte, wszystko wchodzi. I teraz dla potwierdzenia jeszcze tego, że pudełko jest większe, minimalne, znaczy, że więcej się tam zmieści przynajmniej takich elementów, to sypiemy wszystkie. Teraz jak widać chyba nic mi się nie wysypało. Macie na nagraniu potwierdzenie.
No i trochę miejsca mamy. Jeszcze teraz, może jeszcze raz spróbujemy to przesypać bez żadnego wysypania. Więc wszystko do środka. I teraz, żeby ładnie się zamknęło pudełeczko, troszkę za dużo. Proszę bardzo, ładnie siedzi wszystko. Nic prawie, że nie odstaje. I teraz to naprawdę mam problem z tym przesypaniem, żeby to jakoś sensownie zrobić. No ale spróbujemy może tu. No i patrzcie, i znowu nam tyle zostaje, a kubek już prawie że wypełniony. No nie jest to jakaś zatrważająca różnica, ale jednak trochę różnicy jest z tego, już by się coś małego dało zbudować. Znaczy nie mówię, że konkretnie z tego, ale z takiej ilości elementów. Chociażby jakiś przystanek autobusowy, jakieś siedzonko, nie wiem czy przystanek, ale coś by się dało, jakąś platformę czy coś. No a tutaj zamykamy, co prawda jeszcze kilka by się dało tu umieścić, ale jednak wydaje mi się, przynajmniej z takimi cegłami to pudło wygrywa. Tym bardziej, że można łatwiej je po prostu na płasko tutaj ułożyć, więc zaskoczyło mnie, bo jak byłem w sklepie i patrzyłem, to wydawało się, że to pudełko mniej pomieści, że jest takie małe, ale patrzcie, jednak zaskoczenie dość duże. Tutaj musi to kliknąć, o, i ładnie złożone. To taka, oj, jeszcze dla Was demonstracja. A Wam dziękuję za oglądanie. Ja się zabieram za budowanie tego projektu, o którym mówiłem. Pa!